Witam w moim ogrodzie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nachyłka wielokwiatowego, czyli Careopsis grandiflora. To jest odmiana Mayfield Giant, jedna z piękniejszych odmian nachyłka. Kilka słów o tej roślinie. Nachyłek pochodzi z Ameryki Północnej. Jest to roślina z rodziny astrowatych. Najpopularniejszymi nachyłkami są nachyłek barwierski, lancetowaty, okółkowy, no i ten wielokwiatowy. Jest to krótkowieczna bylina, bez specjalnych wymagań glebowych. Raczej lubi przepuszczalną glebę piaskową i stanowisko umiarkowanie wilgotne. Jedno, co lubi na pewno, to lubi słońce. Więc jeżeli sadzimy nachyłka na stanowisku słonecznym. Zwróćcie uwagę, jak się tutaj uwijają pszczoły koło niego w tej chwili, czyli jest to roślina miododajna, pięknie się prezentująca, bardzo, bardzo efektowna. Polecam wszystkim nachyłka. Warto go mieć w swoim ogrodzie. Dziękuję, to pozdrawiam.